Sejmik dał mi na pewno możliwość samorealizacji, dał mi możliwość e, wpływu na politykę młodzieżową w naszym regionie. E, Przede wszystkim dał mi możliwość poznania wielu ciekawych ludzi, wiele ciekawych osobliwości z naszego województwa, z naszego regionu, e, które, e, z którymi można nawiązać współpracę, z którymi można realizować konkretne działania. E, I na pewno te kontakty wpłyną na moją przyszłą działalność, na e, moje przyszłe podejmowane przeze mnie inicjatywy. E, Mi w Sejmiku przede wszystkim udało się e, osiągnąć e, kontakt z młodzieżowymi radami e, z mojego powiatu, powiatu świdnickiego. Dodatkowo e, w mojej działalności udało mi się zorganizować debatę na temat e, sytuacji młodzieży na rynku pracy. To jest mój sukces, bo e, w powiecie to była pierwsza taka inicjatywa z, z, e, in-, wychodząca od młodzieży, związana z młodzieżą, pokazująca, jak młodzież może polepszyć swoją sytuację na rynku pracy, e, jakie są rozwiązania dla młodzieży oferowane i jak na to wpłynąć. Współpraca z Sejmikiem Województwa Dolnośląskiego mam, mm, widzę, że jest, e, idzie do przodu, tak? Że widzą, że nasze działania, konkretne działania. Jest tutaj na przykład e, przede wszystkim e, nasza opinia dotycząca uchwały antysmogowej, e, która została uwzględniona przez e, Sejmik Województwa Dolnośląskiego. Dodatkowo ja działam w grupie do spraw e, rozwoju regionalnego województwa dolnośląskiego, e, gdzie również mam okazję poznać e, ciekawych radnych, e, ciekawe inicjatywy, ciekawe propozycje e, i na pewno, na pewno to się przyczyni do mo- zmiany moich poglądów, do zmiany mojego myślenia, do tego, co mogę zrobić e, dla poprawy sytuacji młodzieży w naszym województwie. E, Przede wszystkim e, daje bardziej perspektywistyczne, e, perspektywistyczne podejście do sytuacji, tak? Bo młodzież patrzy to, co będzie, patrzy na to, że oni kiedyś też będą dorosłymi ludźmi, patrzą na to, że oni też mają swoje potrzeby i ta reprezentacja młodzieży w Młodzieżowym Sejmiku Województwa Dolnośląskiego daje nam przede wszystkim możliwość e, wpływu na przyszłość. To my jesteśmy przyszłością i to my, realizując nasze inicjatywy, kroczymy ku tej przyszłości.